Dobry wieczór, witam Was bardzo serdecznie na 14. już spotkaniu Kawa z Bogiem. I późna jest godzina dzisiaj, późna jest godzina. Podobała mi się kiedyś metafora, która mi przyszła do głowy, kiedy też tak bardzo późno się włączyłam. Przyszła mi do głowy taka metafora, że czasami w naszym życiu na tę kawę z Bogiem znajdujemy czas bardzo późno. Czasem pędzimy przez życie, czasem nie mamy chwili się zatrzymać, nie mamy czasu właśnie dla Niego, nie mamy czasu pomyśleć o sensie naszego istnienia, o wartości naszego istnienia, tylko właśnie bierzemy całe mnóstwo na siebie przeróżnych obowiązków. Witajcie, jak fajnie, że jesteście. Bierzemy całe mnóstwo na siebie różnych obowiązków. I wiecie co? Podzielę się z Wami dzisiaj takim mega dla mnie wzruszającym momentem, ponieważ jestem bardzo zmęczona. Miałam dzisiaj bardzo wyzwaniowy dzień, sobotni dzień, kiedy... Dobry wieczór, dobry wieczór. <laughs> Poczekam, bo tak licznie dołączacie, jak miło, jejku, jak fajnie, że jesteście. Dziękuję. Cześć, cześć, cześć. Słuchajcie, chcę się z Wami podzielić taką refleksją, która nie była absolutnie zaplanowana. I cześć, no widzę, że jesteście, zebraliście się, więc się podzielę. Miałam dzisiaj bardzo, bardzo wyzwaniowy dzień. Mój głos rozróżniacie. Dzisiaj jest trochę bardziej smutny, trochę bardziej spokojny niż zwykle, trochę mniej gestykulacji, trochę mniej entuzjazmu, trochę mniej tego tryskania emocjami. Ale właśnie tak czasem bywa, że nasze dni nie wszystkie są energetyczne, nie wszystkie są entuzjastyczne, nie wszystkie są po prostu tryskającą do zenitu radością. Czasami mamy chwilę, gdzie jest nam trochę albo gorzej, albo są to bardziej wyzwaniowe dni właśnie. I wstępnie miało być o emocjach, ale taki duży, duży jest to temat, że on nie jest na dzisiaj. I wiecie co? Chcę się z Wami przede wszystkim takim przesłaniem dzisiaj podzielić. Myślę, że mega mocnym. Dla mnie mega mocnym, bo przed chwilą to do mnie przyszło. Przez cały dzień krzątałam się, pracowałam, myłam okna, chociażby od wewnątrz, mimo że na zewnątrz padał dzień. Rzuciłam się w wir porządków przedświątecznych. Rzuciłam się po prostu w jakąś manię sprzątania. Całą swoją energię, którą miałam od samego rana, a miałam jej mnóstwo, skierowałam na porządki. I wiecie, my tak bardzo często robimy, że kierujemy całą swoją energię życiową na sprawy bieżące, na sprawy codzienne, na przygotowania przedświąteczne, na zakupy, na mycie okien, na po prostu to ścieranie kurzy bardzo dokładne. Koncentrujemy całą tę swoją energię na takim właśnie wysiłku, który jest taką bieżączką codzienną. I Wiecie, spojrzałam na zegarek, cały dzień mi tak minął, na tej krzątaninie, na tej takiej bieżączce, na tej magii świąt w cudzysłowie, można powiedzieć, że nie wiadomo kiedy zrobił się wieczór, nie wiadomo kiedy zrobiła się taka godzina. Moje zmęczenie, które zaczęłam odczuwać, po prostu zniechęciło mnie do jakiejkolwiek kreatywności. Pomyślałam sobie, przecież kawa z Bogiem. Dzisiaj jeszcze się nie odbyła kawa z Bogiem. I wiecie, przyszła do mnie taka myśl. Ania, słowo mega też nie pochodzi od Boga, <laughs> kochana. Tak? Tego nie wiem. Pewnie się dowiem. W każdym razie przyszła do mnie taka myśl, że my tak czasami w tym naszym życiu nie mamy czasu na tę kawę z Bogiem, że już obejrzymy się, zanim się obejrzymy, już jest wieczór, już jest noc, już jest jesień naszego życia. I tak jak dzisiaj, zanim się obejrzałam, już jest 21 ileś. I przypomniał mi się taki fragment z Pisma Świętego, w którym Jezus odwiedza, nie wiem, chyba w Betanii, dwie siostry, Marię i Martę. Piszcie, czy znacie. Jest fascynujący ten fragment. Jezus ich odwiedza i Marta się krząta, przygotowuje posiłek przy kuchni, zabiega o wszystko, wpadła w bieżączkę przygotowań, tak? A Maria usiadła u jego stóp i chciała po prostu z nim być. Chciała po prostu z nim być. Może wypić kawę, tak? Chciała z nim po prostu być. I w pewnym momencie Maria nawet zwraca się do Jezusa, upomina Martę i zwraca się do Jezusa, że czemu mi nie pomagasz? Czemu mi nie pomagasz? Czemu nie jesteś ze mną w tej bieżączce? Czemu nie sprzątasz? Czemu nie myjesz okien? Czemu nie gotujesz? Czemu nie ścierasz kurzy? Czemu nie podajesz? Czemu nie robisz takich rzeczy? I wiecie, co Jezus jej powiedział? Ja mi się po prostu, jak sobie przypomniałam ten fragment dzisiaj, kiedy cały dzień sobotni miałam taką bieżączkę właśnie, bo już spojrzałam w kalendarz, święta tuż, tuż, tak? Bieżączka tak pochłania, że energia się wypala i zostaje tylko nadzieja, że jutro będzie mniej pilnych zadań. Ania, <laughs> dzięki Wioletka. Ania, a ja dziś stwierdziłam, że kurz jest fajny. Jej, Ania, że kurz jest fajny, że to podmuch naszych kroków. Przez wszystkie chwile kurze spędzamy w domu. I właśnie kurz nam to pokazuje. Jejku, jakie cudne podejście. Wiecie co? Ja dzisiaj, kiedy po prostu się zorientowałam po tej całej bieżączce, że już po prostu wszystko zrobiłam. Czasami w tej bieżączce mamy tak, że Jak chcemy usiąść, to jak tylko usiądziemy, to zaraz nam się przypomina, czego nie zrobiliśmy, nie? Co jeszcze jest do zrobienia. To jest po prostu... Najgorzej jest wpaść w taki trans. I najgorzej jest całą swoją energię, którą przecież mogłam dzisiaj wykorzystać cudownie. Mogłam ją ukierunkować na stworzenie czegokolwiek cudnego. Mogłam spędzić, nie wiem, z dziećmi cudny czas. I przed chwilą rozmawiałam z moim synem Michasiem i po prostu przeprosiłam go za to, że ta sobota tak wyglądała, bo zawsze tak, wiecie, jestem taką może obsesyjną matką, długo wyczekiwaną, ale zawsze mam takie wyrzuty sumienia, kiedy założę sobie że będzie cudny dzień z dziećmi, że będzie cudny dzień z rodziną, a tak nie jest, bo skieruję się na coś, co tak jak w tym fragmencie Pisma Świętego nie jest tego do końca warte. Owszem, to są ważne rzeczy i tak jak Maria przygotowywała jedzenie dla Jezusa, bo ich odwiedził, to wszystko jest ważne. Ale może nie jest dobre wpadnięcie i to jest cudny temat przed świętami. Może nie jest dobre wpadnięcie w taką bieżączkę, bo co Jezus odpowiedział Marcie? Jezus odpowiedział: Marta, jesteś tak zajęta wieloma rzeczami, że pominęłaś w tym wszystkim mnie. Marta, to jest po prostu, ja mam ciarki, dziewczyny. To do nas wszystkich, które musimy mieć na tip-top wysprzątane, przygotowane, ugotowane, na wszelki wypadek jakby wpadli goście, placek upieczony, wiecie, żeby czasem nie zobaczyli u nas kurzu czy coś tam. Na ten czas przedświąteczny, żeby nam towarzyszył ten fragment Pisma Świętego. I ja po prostu mi się chce płakać, że on mi się przypomniał dokładnie dzisiaj, kiedy właśnie, kurczę, popatrzę na zegarek 21 coś, cały dzień się krzątałam, cały dzień sprzątałam, gotowałam, nawet na jutro i w ogóle. Byłam tak zajęta wieloma rzeczami, że pominęłam w tym wszystkim kawę z Bogiem. Po prostu cudnym. Napiszę sobie chyba to gdzieś w widocznym miejscu jakiś taki, napiszę sobie ten fragment. Marta, Dorota, jesteś tak zajęta wieloma rzeczami, że pominęłaś w tym wszystkim mnie. Tym jednym przesłaniem dzisiaj się z wami dzielę i kończę. I jestem tym wzruszona. Jestem tym wzruszona, że ci, którzy jesteście ze mną częściej w kontakcie, jestem tym wzruszona, że dane fragmenty z Pisma Świętego przypominają nam się w takich momentach, w których mają nam coś uświadomić, mają nam coś pomóc w czymś, coś zrozumieć. To jest takie niesamowite.
Jesteś tak przejęta wieloma rzeczami, że pominęłaś w tym wszystkim mnie. Chce mi się płakać po prostu. Iwonka pisze. W tym tygodniu usłyszałam smutne, ale prawdziwe zdanie. Codziennie w każdej sekundzie powoli umieramy. Tak, no pewnie to jest prawda. Gdzieś fajny, fajny, fajny fragment czytałam o tym, że jesteśmy, że rodząc się, może kiedyś ten temat poruszę, że rodząc się mamy jakby ileś tam tych pierwiastków, energii i tak dalej i one, gubimy je po drodze, szczególnie wskutek właśnie negatywnych emocji. O emocjach będzie, może dam radę jutro, to jest tak ważny temat. Sama go przerabiam, nie jestem w tym jeszcze doskonała, ale przerabiając go widzę, jaka jest jego waga. Natomiast Iwonka, do Ciebie tu, co napisałaś, to też nie wiem, czy wiecie, ja to niedawno się dowiedziałam, na takich cudnych, cudnych konferencji słucham o mocy samouzdrawiania, w sensie, że no Bóg jest w nas, jest w nas, mieszka w nas, więc ma moc nas uzdrowić od wewnątrz. I właśnie na tej konferencji słyszałam, nie wiedziałam tego wcześniej, to jest fascynująca informacja, że każdego dnia w naszym ciele odradza się 500 nowych, czy 500 tysięcy, 500 tysięcy nowych komórek. Każdego dnia. I każdego dnia pytają nas, co możemy dla ciebie zrobić. A jak my wstajemy z takim właśnie żalem, co jaki to dzisiaj będzie trudny dzień, co to dzisiaj złego się nie przydarzy, to co one słyszą od nas, <laughs> co ciało słyszy. Ono nie słyszy mobilizacji, hurra, wszystko dobrze, będzie wspaniały dzień, bierzmy się do roboty, tylko słyszy, wszystko jest beznadziejne, jesteśmy niepotrzebne. Ciało słyszy, jestem niepotrzebny. 500 chyba tysięcy nowych komórek każdego dnia. Jakie to jest fascynujące, jak my jesteśmy stworzeni. Mnie to tak fascynuje, bo my nic o sobie nie wiemy. W ogóle nie zdajemy sobie sprawy z tego, jaką jesteśmy potęgą. Ale kiedy możemy to powoli właśnie odkrywać, kiedy czuć w sobie tę moc tej potęgi, wtedy, kiedy się nie będziemy właśnie tak koncentrować na tej krzątaninie, tylko damy mu dojść do głosu, jak było chyba w pierwszym odcinku. Pozwól Bogu dojść do głosu, było w pierwszym odcinku. Pozwól Bogu dojść do głosu i zejdź mu z drogi <laughs> w końcu. O tym zejdź mu z drogi jeszcze będzie. Ania pisze, ja czekam, gdzie ta kawa, nie myślałam o tych zawirowaniach. Widzicie właśnie.
Dziękuję, że jesteście. Niech nam wszystkim, szczególnie kobietom, bo nas ta bieżączka bardziej dopada. My w ogóle mamy coś takiego, że patrząc często w kalendarz, jesteśmy przerażone, że święta za tydzień. My nie myślimy o tym w kategorii, że święta za tydzień, hurra, będzie cudnie, nie wiem, pójdziemy do spowiedzi, <laughs> nie wiem, cokolwiek, będziemy mieć czas na właśnie picie z Bogiem kawy, tylko przerażone jesteśmy tym, ile jest do zrobienia, a tylko tydzień przed nami. Justynka pisze, mam świadectwa uzdrowienia. Bóg jest najlepszym lekarzem świata, działa też poprzez lekarzy. Justynka, będzie jeszcze ten temat, tylko czasami niektóre tematy są tak bardzo głębokie i tak dużo jest tej wiedzy, tak dużo bym chciała powiedzieć czy spytać Was, że taka jedna transmisja to jest zdecydowanie za mało. No, dlatego też zrodził się pomysł książki Kawa z Bogiem i tam będą wszystkie te tematy właśnie głębiej dotknięte. Więc piszcie, jeśli macie jakiekolwiek materiały, jakieś fajne przemyślenia na którykolwiek z tych tematów, to piszcie proszę. Zawrę oczywiście, że to jest od Was w tej książce, więc cudnie, śledźmy te tematy i na każdy temat, na każdy z nich, jeśli na którykolwiek macie coś, co chcecie dorzucić od siebie, na pewno jako coś bezcennego, to piszcie. Dziękuję, kończę. Myślę, że idę wypić z nim kawę. Cudowności. I do jutra oczywiście, bo jutro się spotykamy. Jutro już będę mądrzejsza o tę lekcję właśnie. Chociaż niedziela, więc bieżączki pewnie by nie było. Ale ta lekcja jest bezcenna. Marta, jesteś tak zajęta wieloma rzeczami, że pominęłaś w tym wszystkim mnie. Jestem wzruszona. Wszystkiego co najlepsze.